Słuchajcie, ze wszystkich rzeczy, które nas obciążają, chyba żaden ciężar nie jest większy niż milczenie Pana Boga. Kiedy przeglądam Biblię, nie znajduję bardziej motywującej mnie historii o modlitwie bez odpowiedzi niż historię niewysłuchanej modlitwy apostoła Pawła, która jest zapisana w drugim liście do Koryntian w 12 rozdziale. Wiecie, w tym fragmencie, to jest ciekawy fragment, apostoł Paweł zwierza się, że 14 lat wcześniej, bo to prawdopodobnie o niego tu chodziło, został pochwycony do nieba i widział rzeczy, których żaden śmiertelnik wcześniej nie widział. To było to największe doświadczenie jego życia i nigdy o tym doświadczeniu nie zapomniał. Prawdopodobnie to o niego tam chodziło. Ale kiedy to wspaniałe wydarzenie się skończyło, Pawłowi przytrafiło się coś innego, co zmieniło spojrzenie na jego życie. I posłuchajcie, co mu się przytrafiło. Dlatego, by mnie uchronić przed pychą i wiadomo, związaną z nadzwyczajnymi objawieniami, wbito mi w ciało kolec, to jakby anioł szatana zesłany, by mnie upokarzać, żebym się nie wynosił. Wiecie, badacze Biblii są podzieleni, co naprawdę oznacza ten werset. Niektórzy mówią, że cierniem w ciele był ostry sprzeciw, jaki Żydzi dawali apostołowi Pawłowi z powodu jego wiary w Chrystusa. Inni mówią, że to może być rodzaj jakiejś demonicznej opresji. Jeśli jeszcze inni, jakaś dolegliwość fizyczna, która kaleczyła Pawła i ograniczała jego skuteczność. Jeszcze inni mówią, że to był problem ze wzrokiem na skutek oświetlenia go przez chwałę Pana. I tak szczerze mówiąc, w pewnym sensie to nie ma do końca znaczenia. Najważniejsze jest to, że apostoł Paweł modlił się do Boga o usunięcie ciernia w jego ciele, aby mógł kontynuować swoją owocną służbę. W rzeczywistości modlił się nie raz, ale 3 razy i za każdym razem Bóg mu odmawiał. W tej sprawie, mówi apostoł Paweł, 3 razy prosiłem Pana, aby go zabrał ode mnie. Czy możesz to sobie wyobrazić? Apostoł Paweł, najprawdopodobniej najwspanialszy chrześcijanin, który kiedykolwiek żył na ziemi, który wprowadził chrześcijaństwo do Europy. Człowiek, który napisał tak wiele fragmentów Nowego Testamentu, a każdy z jego listów mówi o modlitwie, odkrył, że Bóg nie odpowiedział na jego modlitwę.
3 razy Bóg powiedział Pawłowi nie. Trudno w to uwierzyć, bo Paweł był mężem modlitwy. Jestem przekonany, że gdyby dzisiaj był na tym zgromadzeniu i potem byłaby modlitwa i on by wyszedł tutaj, ja, ksiądz i goście i apostoł Paweł, to byście kolejce stali do apostoła Pawła. A szkoda. I zobaczcie, co on sam doświadczał. Tu mamy wyraźny przypadek podany jego własnymi słowami takiego okresu w jego życiu, kiedy desperacko błagał Boga Wszechmogącego, aby odpowiedział na jego konkretną prośbę modlitewną, ale Bóg mu odmówił. Bóg mu odmówił. Powiem wam szczerze, że wbrew pozorom dla mnie osobiście ta historia zawiera ogromną zachętę, ogromną zachętę i zawiera kilka cennych i ważnych zasad. I posłuchajcie, 3 proste zasady. Zasada pierwsza. Modlitwa bez odpowiedzi czasem zdarza się najlepszym chrześcijanom. Alleluja. Amen. Modlitwa bez odpowiedzi zdarza się czasem najlepszym chrześcijanom. Po drugie, z ludzkiego punktu widzenia modlitwa bez odpowiedzi, z ludzkiego punktu widzenia modlitwa bez odpowiedzi jest niewytłumaczalna. I po trzecie, trzecia zasada. Bóg ma na myśli wyższy cel, gdy nasze modlitwy pozostawia bez odpowiedzi. To są 3 zasady, których ja się uczę. Pierwsza, modlitwa bez odpowiedzi czasami się zdarza. Druga, z ludzkiego punktu widzenia jest niewytłumaczalna. Trzecia zasada, Bóg ma jakiś wyższy cel, gdy pozostawia nasze modlitwy bez odpowiedzi. W przypadku Pawła on nie przestawał się modlić, aż w końcu Bóg dał mu wyjaśnienie. Wystarczy ci, gdy masz moją łaskę. A łaska jest tym wszystkim, zaraz dojdziemy do tego. Kochani, czasami nasze modlitwy nie zostają wysłuchane, ponieważ Bóg może zrobić więcej przez nas i w nas, nie odpowiadając na nasze modlitwy, niż na nie odpowiadając. Czasami Boże nie jest lepsze niż Jego tak. Niepopularne. Pomyśl o tym w ten sposób. Co by się stało, gdyby Bóg odpowiadał na wszystkie twoje modlitwy przez cały czas, dokładnie w taki sposób, w jaki się modliłeś? Modliłaś. Posłuchaj. Wyobraź sobie, pomyśl o tym w ten sposób. Co by się stało, gdyby Bóg odpowiadał na twoje wszystkie modlitwy przez cały czas, dokładnie w taki sposób, w jaki się modliłeś?
Czy to spowodowałoby duchową dojrzałość w twoim życiu? Myślę, że nie. Posłuchajcie tego uważnie. Gdyby Bóg zawsze odpowiadał na twoje modlitwy w taki sposób, jak chcesz, to w końcu swoje zaufanie pokładałbyś w odpowiedziach, ale nie w Bogu. Słuchajcie, to jest ważna myśl. Jeśli by Bóg za każdym razem odpowiadał na twoje modlitwy tak, jak sobie tego życzysz, w końcu zacząłbyś pokładać nadzieję w odpowiedziach na modlitwę, a nie w Panu Bogu. Znam to z własnego doświadczenia w innej dziedzinie. Ale kiedy Bóg mówi nie, to my musimy zdecydować, czy nadal będziemy ufać tylko Jemu, bez możliwości oparcia się na odpowiedziach na nasze modlitwy. Powtórzę to raz jeszcze. Bo kiedy Bóg mówi nie, my musimy zdecydować, czy nadal będziemy ufać tylko Jemu, bez możliwości oparcia się na odpowiedzi na nasze modlitwy. Nie zrozumcie mnie źle. Odpowiedź na modlitwę jest wspaniała i gdyby żadna z naszych modlitw nie została wysłuchana, prawdopodobnie przestalibyśmy się modlić. Ale gdyby wszystkie nasze modlitwy były wysłuchane w taki sposób, w jaki sobie życzymy, to wzięlibyśmy Pana Boga, a w zasadzie Jego odpowiedzi za pewnik. Modlitwa bez odpowiedzi zmusza nas do zaufania tylko Bogu. A kiedy to robimy, tylko On wtedy otrzymuje chwałę, ponieważ właśnie wtedy Jego siła staje się doskonała w naszej słabości. Jego siła staje się doskonała w naszej słabości. Dlatego apostoł Paweł mówi, z tym większą przyjemnością będę się szczycił ze słabości. Tak chcę, by dzięki temu zamieszkała we mnie moc Chrystusowa. Kochani, to wbrew przyrodzie powiem. My najlepiej wzrastamy w ciemności. Najlepiej wzrastamy w ciemności. I to, co powiem, brzmi jak paradoks. Modlitwa bez odpowiedzi zmusza nas do zaufania tylko Bogu. Tylko Bogu. Prawda jest taka, że to trudne doświadczenia uczą nas, o co tak naprawdę w życiu chodzi. To właśnie mówi apostoł Paweł i to jest świadectwem chrześcijanina na przestrzeni wieków. Najwięcej wzrastamy w ciemności, najwięcej wzrastamy w bólu, najwięcej wzrastamy w smutku i najwięcej wzrastamy w rozpaczy. To ja wiem, dzisiaj jest modna inna teologia. Może będę pierwszy i ostatni raz. Nie. Wiem, że dzisiaj jest modna inna teologia. Ja sobie z tego zdaję sprawę.
Wiecie, ja gdy poszukiwałem Pana Boga, ja miałem niesamowitą pamięć do wierszy. Kiedyś przeczytałem był taki satyryk w Polsce, nie zdradzę nazwiska, napisał taki wiersz. Modliłem się, to za komuny napisał. Modliłem się do Boga długo i gorąco, aż Bóg wyjrzał za chmur i gradobić i odpowiedział: niech się pan pomodli w przyszłym miesiącu, może coś się da załatwić. Nasz Bóg tak nie działa. Uczymy się wielu rzeczy w świetle słońca, ale najlepiej wzrastamy w ciemności. Czy zauważyliście, że za każdym razem, jak Pan Jezus mówił do swoich uczniów, przeprawmy się na drugą stronę, za każdym razem mieli trudne doświadczenia i za każdym razem czegoś się uczyli o sobie samych i czegoś uczyli się o potędze Boga. Gdyby tych doświadczeń nie było, nie mieliby okazji. Czasami lepiej jest dla nas, jeśli nasze modlitwy nie są natychmiast wysłuchane. Czasami lepiej jest, jeśli nie zostaną wysłuchane w ogóle. Jak sobie dzisiaj uświadomię, o ile ja się dziewczyn modliłem, żeby były moimi żonami, to dzisiaj jestem wdzięczny Bogu, że odpowiedział nie. Wielkie pytanie nie brzmi, jak mogę uzyskać odpowiedzi na moje modlitwy. Wielkie pytanie brzmi, co będzie potrzebne, aby mnie zbliżyć do Boga.
Jeśli chcesz wysłuchać całego nauczania, zapraszam Cię do subskrypcji platformy szkoładucha.pl. Czeka Cię tam mnóstwo wartościowych kursów, które pomogą Ci rozwijać się duchowo. Wszystko dostępne z Twojego komputera lub z aplikacji mobilnej. Link znajdziesz w opisie filmu.